Niedługo wchodzi obowiązek zasłaniania twarzy, dlatego jako chirurg chciałbym się upewnić, że każdy wie, jak to zrobić. Ktoś powie, że to proste, mając maseczkę. I oczywiście, jeśli macie taką maseczkę na gumkach, jest to bardzo proste. Tu jest na górze taki drucik, modelujemy go na nosie, zakładamy na uszy, rozciągamy i w zasadzie gotowe. Nic bardziej banalnego. Jak się ją zdejmuje, ponieważ jest to jednorazowa maseczka, łapiemy za gumki, zdejmujemy, nie dotykając maseczki, wyrzucamy ją i znowu gotowe. Trochę trudniej jest, jeśli macie taką maseczkę typowo chirurgiczną z troczkami, a myślę, że część ludzi taką będzie miała. Ona jest dwustronna. Jedna jest bardziej zielona strona, druga jest bardziej biała. Chirurg zakłada zielonym na zewnątrz, ponieważ chroni przede wszystkim otoczenie od siebie. Jeśli wy byście chcieli bardziej chronić siebie od otoczenia, to byście założyli teraz białym na zewnątrz. Ja, żeby mi się nie myliło, zrobię tak jak zwykle, czyli zielonym na zewnątrz. Modeluję sobie nosek i teraz tutaj muszę z tymi troczkami powalczyć. Nie zakładajcie ich na uszy, ponieważ będą was bolały. Te troczki powinny iść na górę i tu na górze, na głowie sobie je dosyć ciasno związujecie. Nie za ciasno, tak aby, żeby, aby wam tutaj nos nie zdrętwiał. Potem rozciągamy taką maseczkę i wiążemy troczek, który jest na dole i wiążemy go tym razem na szyi. Tak? Tu nie ma być dziury, wszystko ładnie przylega, nosek przylega. Jak nie chcecie, żeby wam parowała maska, to musicie, znaczy parowały okulary od maski, to musicie tutaj dobrze ją przymodelować. Jak taką maskę zdejmujemy? Oczywiście można potrudzić się i rozwiązywać każdy troczek, ale ponieważ jest to jednorazowa maska, to nie ma takiej konieczności. Możemy ją po prostu rozerwać, pamiętając, aby nie używać, nie dotykać całej, samej maski. Więc rozrywamy jeden troczek, rozrywamy drugi troczek i całą maskę wyrzucamy. Życzę zdrowia.